Dzień dobry. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na kilka pytań, które, które pogrupowałem w takim bloku o roboczym tytule Okiem wędkarza i ichtiologa, ale generalnie one dotyczą różnych tematów, zarówno wędkarskich, jak i ichtiologicznych i trochę produkcyjnych. Więc zaczynam. Pan Krzysztof pyta, jakie ryby Piotr Piskorski lubi łowić? No nie jest to tajemnicą. Moim ulubionym gatunkiem jest pstrąg potokowy, ale również lubię łowić szczupaki. Nie stronię od innych gatunków, ale te dwa zdecydowanie są moimi ulubionymi. Pan Rafał pyta, proszę o kilka wskazówek, w jaki sposób łowić pstrągi minowem szóstką tonącą z prądem i pod prąd. No, to jest bardzo ciekawe pytanie. Osobiście to jest mój ulubiony wobler do łowu pstrągów. Chyba większość pstrągów dużych złowiłem właśnie na tą przynętę. Dlatego chciałbym troszkę dłużej się zatrzymać nad tym pytaniem, ale myślę też, że mm, pewne rzeczy warto omówić nad wodą, pokazać dokładnie techniki, o których chciałbym opowiedzieć i wyjaśnić, dlaczego, czego warto unikać, a nad czym warto się skupić, prezentując tą przynętę. Jest to pozornie bardzo prosta przynęta w prowadzeniu, jednak potrafi zdziałać cuda, jeśli wiemy dokładnie, co robić nad wodą. I z prądem, i pod prąd to są zupełnie inne dwie techniki. Jak sądzę, pan o tym wie, zadając to pytanie, gratuluję, bo to nie są, to nie są proste sprawy, mówiąc krótko. I posiadając dwie wersje, pływającą i tonącą, możemy ogarnąć naprawdę większość miejsc i większość sytuacji, z jakimi spotykamy się nad rzeką. Dlatego obiecuję wrócić do tego i szerzej o tym opowiedzieć, ale już nad wodą. To będzie poważniejsza produkcja. Łowiąc, pan Tom Sierzputowski z U S A, pozdrawiamy. Łowiąc wiele gatunków po całym świecie na przynęty salmo, gdzie i na jaki gatunek wybrałby pan jako swój jeden ulubiony? <clears throat> Tak jak już mówiłem wiele razy, pstrąg potokowy, jestem w stanie na księżyc pojechać, żeby złowić dużego pstrąga. Może na księżyc to za daleko i nie, nie ten kierunek, ale generalnie y, mam takie marzenie, żeby zwiedzić jeszcze kilka krajów, w których są wielkie pstrągi i spróbować swoich sił w połowie tych ryb. Pan Szymon pyta, z którą wodą ma pan najciekawsze wspomnienia i jaki w jakim kraju złowił pan swojego największego szczupaka i na co? <clears throat> Najdłuższego swojego szczupaka złowiłem w Polsce, na Zalewie Szczecińskim, na wobler Pike szesnaście Floating, dawno temu. A najcięższego szczupaka złowiłem yy, dwa lata temu w Holandii na przynętę pod tytułem Sweeper czternaście. I yy, To był najcięższy szczupak, nie był najdłuższy. Najdłuższy miał sto trzydzieści centymetrów, najcięższy miał sto dwadzieścia pięć, ale ważył dwadzieścia kilo z groszem. Yy, więc był bardzo, bardzo gruby. Był dobrze zw-, zważony na, dobry, do, na bardzo dokładnej wadze, więc, em, jest to wiarygodna informacja. Choć sam w-, nie uwierzyłbym jeszcze wcześniej, że szczupak, który ma sto dwadzieścia pięć centymetrów może, centymetrów, może aż tyle ważyć, ale tyle ważył, na co mam trzech świadków dokładnie. Kolejne pytanie od pana Kulipoka. Składa się z dwóch pytań. Pytanie z dziedziny ichtiologii barotraumy. Swego czasu natrafiłem na film, którym Mats Grossel wypuszcza sandacze, wrzucając je z wysokości do wody głową na dół, by pomóc w dekompresji. Rozumiem, że pytanie brzmi, czy to działa? Trudno powiedzieć, czy to działa, ponieważ ani pan Mats, ani wędkarze polscy, którzy też reklamują tego rodzaju zabieg, który ma usunąć efekt barotraumy, nie są w stanie sprawdzić, czy to działa. Niestety, bo musielibyśmy zanurkować, zanurkować za takim sandaczem czy szczupakiem do dna, a potem przebywać z nim tam parę godzin przynajmniej, żeby zobaczyć, jak on się zachowuje. Bo być może po prostu mm, żyje dalej, ale niestety tylko przez parę godzin, być może przez parę dni, być może uszkodzenia wewnętrznych organów powodują, że żyje nawet miesiąc, ale przestaje żerować i zdycha. Tak więc no niestety nie będziemy w stanie powiedzieć, czy taki zabieg działa. Dla mnie to jest takie usunięcie trochę sobie problemu z oczu, bo jeśli rzucimy rybę głową w dół, no to oczywiście wpadnie z impetem pod wpływem działania sił grawitacji zwyczajnie, zniknie nam z oczu, tak? Ale czy to działa? Trudno powiedzieć. Nie będę się sprzeczał, bo mimo że te badania ichtiologiczne, na których moglibyśmy się oprzeć i opierałem się, omawiając efekt barotraumy ostatnio na spotkaniu z, u Kamila, wskazują te badania na to, że no ryby bardzo źle znoszą, większość ryb, zwłaszcza słodkowodnych, bardzo źle znosi wyciąganie, zwłaszcza szybkie wyciąganie z dużych głębokości. Natomiast praktyka pokazuje, że no nie jest tak źle, tak? Okonie wyjęte z kilku metrów pod lodem następnego dnia żerują i dają się złowić drugi raz, więc co udowodnił jeden z naszych kolegów w tym sezonie. Więc to nie jest tak, że wszystkie ryby muszą zdechnąć wyjęte z pięciu czy siedmiu czy dziesięciu metrów. Zależy to od wielu czynników, o których wspominałem, to znaczy na przykład czasu, którym, którym następuje ta zmiana głębokości z tych siedmiu czy dziesięciu metrów do powierzchni. Jeśli ta ryba byłaby wyjęta bardzo szybko, to bez wątpienia następują takie uszkodzenia wewnętrzne, że nie ma szans, żeby przeżyła. Najlepszym dowodem tego jest na przykład pęcherz pławny w gardle.
Albo inne uszkodzenia, o których nawet nie chcę wspominać. Natomiast jeśli ryba, ryba jest holowana dość długo, w zimnej wodzie, to też jest istotne, to wszystkie procesy przebiegają trochę wolniej. No mówiąc krótko, tematyka jest bardzo szeroka i niezbadana do tej pory, więc nie chcę tutaj definitywnie stwierdzać, czy to jest dobry sposób, czy niedobry. Nie wygląda mi to na, na dobry sposób teoretycznie, no bo to jest kolejny szok. Ryba, która jest ledwo żywa, doznaje kolejnego szoku i stresu, wpadając głową do wody w dół. Z drugiej strony ja też zauważyłem na przykład, że przy wypuszczaniu dużych szczupaków yy, warto jest w momencie, kiedy szczupak czasami ma taki stres, że przestaje oddychać. Nie dlatego, że zdechł już, tylko po prostu jest w takim szoku, że przestaje oddychać i nie rusza skrzelami. Zwyczajnie trzeba mu go obudzić. Ja wtedy stukam go w ten sposób kostkami w głowę i bardzo często, właściwie to zawsze, to przynosi efekt taki, że on nagle się budzi i zaczyna oddychać, no bo jeśli nie <laughs> zacznie oddychać, to rzecz jasna w ciągu kilkudziesięciu sekund no musi zdechnąć, niestety. Dlatego tutaj jest, to jest argument za oczywiście tym wrzuceniem ryby głową w dół, bo ona wtedy też doznaje szoku i budzi się być może z takiego letargu, z takiego drętwienia, rusza dwa razy ogonem i znika nam z oczu. No ale tak jak już powiedziałem wcześniej, co dalej się dzieje, niestety nie wiemy. Drugie pytanie pana Kulipoka. Kto się zajmuje doborem kolorów do poszczególnych przynęt? Czy stoi za tym nauka, czy wyłącznie względy sprzedażowe? Pytam, ponieważ nie wiedząc czemu, w serii Rattling Hornet brakuje mojego ulubionego malowania Black Tiger, który robi rzeźnię na Wiśle podczas lampy. No, pierwsza część pytania. Kto się zajmuje doborem koloru? Ja kiedyś zajmowałem się doborem kolorów, opierając swoje decyzje na wiedzy ichtiologicznej, rozmowach z dystrybutorami i z wędkarzami. Oraz oczywiście zawsze była to, był to efekt dyskusji z działem wdrożeń, z moimi kolegami, którzy wszyscy są wędkarzami i zawsze potrafili mi doradzić i pomagali mi podjąć właściwe decyzje. Od jakiegoś czasu oczywiście przekazuję moje sugestie do centrali, natomiast decyzje podejmują koledzy z U K, menedżerowie, którzy mają za zadanie spowodować, żeby sprzedaż wyrobów Salmo rosła i żebyśmy nie mieli żadnych niespodzianek w rodzaju niewłaściwe wdrożenie, e, zły kolor i tak dalej. Patrząc na sprzedaż, która rośnie, myślę, że całkiem dobrze im idzie, udaje im się podejmować dobre decyzje, które rzecz jasna nie zawsze mogą się wszystkim podobać, no bo takie jest życie. Nie wszystkim da się dogodzić. Co do koloru Black Tiger, ubolewam, bo wydaje mi się, że, że to jest prawda, co pan mówi.
Przypomina mi się tu anegdota z historii Salmo, kiedy to kolor Black Tiger sprzedawał się dość słabo i nasz dystrybutor krajowy nawet myślał, żeby go wycofać z oferty, a nagle z jakiegoś powodu wszystkie hurtownie i sklepy oczywiście w Warszawie zaczęły na, w jednym tygodniu ogołocone z tego koloru. Zamówienia w tym momencie przyszły do nas, ale nie byliśmy w stanie wtedy na, od ręki wy, wyprodukować dużo tego koloru, ale zacząłem się interesować, co się stało. Okazało się, że dwie czy trzy imprezy spinningowe w Warszawie, chyba na Zegrzu to było, zostały wygrane przez wędkarzy, którzy dysponowali właśnie hornetami w tych kolorach. Fama poszła wśród wędkarzy i natychmiast wy, wykupili wszystkie te hornety w, tych, w tym kolorze. No, niestety w, w następnym sezonie dystrybutor nasz zamówił dwa czy trzy razy więcej hornetów w tych kolorach. No i został, został, że tak powiem, jak Himilsbach z angielskim, bo niestety się nie sprzedawały. No i jakoś wędkarze zapomnieli, że to działa i przestali je kupować. No i niestety jak się nie ma woblera jakiegokolwiek w pudełku, no to nie, nie złowi ryby. I tak się może skończyć legenda każdego koloru. Nie wiem, czy uda się namówić kolegów z, z centrali, żeby wdrożyć kolor Black Tiger do Rattlin Horneta. Postaram się, obiecuję. Pan Dawid pyta, nie patrząc na aspekt finansowy, czy sprzedałby pan firmę drugi raz? Odpowiadam krótko. Tak, sprzedałbym firmę drugi raz. Łukasz pyta, czy jesteś w stanie jednoznacznie powiedzieć, co jest lepsze, jerk czy guma i co myślisz o łączeniu tych dwóch przynęt ze sobą? Ja myślę, że Łukasz, znasz tę odpowiedź na, na to pytanie bardzo dobrze, bo jesteś świetnym spinningistą. Po prostu czasami jerk jest lepszy, czasami guma. I warto mieć zarówno jedne, jak i drugie przynęty w pudełkach. Każda z nich ma swoje zalety i każda z nich w pewnych sytuacjach potrafi być wielokrotnie bardziej skuteczna od, od drugiej. Na płytkiej wodzie to można sprawdzić najlepiej i bywają dni, gdzie na tej samej wodzie jerk jest lepszy, a drugiego dnia guma jest lepsza. Stąd no, uchylę się od odpowiedzi, bo obaj wiemy, że po prostu nie ma idealnej przynęty i to jest dobre dla wędkarzy akurat mniej, ale dla ryb na pewno, bo nie ma przynęty idealnej, która zawsze działa. No i oczywiście bardzo dobre dla producentów, którzy mają duże pole do działania. Dla wędkarzy może trochę gorzej, ale na pewno dla ryb bardzo dobrze. Czy warto łączyć te dwie przynęty ze sobą? Rzecz jasna warto. To też ja Ameryki tu nie odkryję, mówiąc, że z jakiegoś powodu szczupaki przyzwyczajają się do pewnego typu przynęt i każde kombinacje, które, które polegają na łączeniu, na łączeniu przynęt, tworzeniu hybryd, Twarda, miękka, czy miękka, twarda, obrotówka z gumą i tak dalej. Zawsze z reguły na początku używania z jakiegoś powodu robią dobrą robotę i to szczególnie jeśli chodzi o duże ryby. Także warto kombinować nie tylko z technikami wędkarskimi, ale również na własną rękę z tworzeniem takich hybryd. Takie hybrydy już są w handlu. Mam nadzieję, mam nadzieję, że pojawią się również w ofercie firmy Salmo, bo takie projekty mamy. To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo za uwagę. Napiszcie, czy Wam się podobało, czy może jakieś dodatkowe pytania pojawiły się. Postaram się odpowiedzieć w komentarzach pod tym filmem lub też na Salmo Fanatics. Do zobaczenia nad wodą albo w kolejnym odcinku. Cześć.